Bajkoterapia to przede wszystkim trójstopniowy proces. Samo czytanie jest początkiem, to jest wspólne przeżywanie historii bohatera i dlatego to jest tak skuteczne narzędzie, dlatego że zarówno na poziomie intelektualnym łączy, jak też emocjonalnym poruszane treści. Drugim krokiem w bajkoterapii jest rozmowa, czyli reflektowanie na tym, co się wydarzyło i rozmawiamy podczas tych spotkań z dziećmi o tym, co pozornie przeżył bohater, ale tak naprawdę czy my jako dorośli, czy dzieci opowiadamy o swoich doświadczeniach, o swoich emocjach i swoim zrozumieniu historii. A trzecim elementem bajkoterapii jest wspólna zabawa. To jest jedno z najbardziej skutecznych narzędzi edukacyjnych. Dlaczego? Bo porusza jednocześnie na poziomie metafory właśnie nasze doświadczenia emocjonalne i dzięki reflektowaniu i rozmowie o tym, co przeczytamy, powoduje, że możemy lepiej zrozumieć to, co się wydarza w historii, czyli de facto w naszym życiu. Powinniśmy stosować ją zarówno już od najmłodszych lat, jak bardzo namawiam do tego, żeby również osoby dorosłe, oglądając choćby seriale, ale przede wszystkim czytając książki, rozmawiały o tym, co czują w związku z bohaterami, z treściami, których dotykają na poziomie metafory. Stosując bajkoterapię regularnie, możemy zaznać bardzo szybkiego psychoedukacyjnego rozwoju. Możemy lepiej rozumieć nasze emocje i emocje najbliższych. Możemy bardziej zrozumieć nasze potrzeby, nauczyć się komunikacji i współpracy. Współpracy z najmłodszymi i też z dorosłymi. Czy bajkoterapia jest powszechnie stosowana? Ja mogę powiedzieć, odpowiedzieć na to pytanie z nadzieją, że tak. Natomiast z doświadczenia i współpracy z wieloma instytucjami wiem, że używane to narzędzie jest bardziej na poziomie intuicyjnym. Wiele rodziców czy nauczycieli czyta książki i o nich rozmawia, ale nie domyka tego procesu na przykład poprzez wspólną zabawę odpowiednio osadzoną na narracji bajki. Albo inni rodzice czytają bajkę i później się bawią, ale nie omawiając konkretnych punktów związanych z tym światem emocjonalnym i z kompetencjami miękkimi. W związku z tym ja mam przekonanie, że to jest jedno z najbardziej skutecznych narzędzi edukacyjnych. Popularyzacja bajkoterapii i biblioterapii wśród osób dorosłych jest misją Fundacji Zaczytanie kropka org. Jest to jedno z najbardziej samodzielnych narzędzi, których tak naprawdę uważnie słuchając odpowiedzi dzieci i odpowiadając na te same pytania przez komunikat ja, czyli dzieląc się swoim światem, możemy rozwijać nie tylko tych najmłodszych, ale też siebie.